Dzień dobry, witam jeszcze raz z Grodziska Wielkopolskiego. Jesteśmy po meczu Warty Poznań z Legią Warszawa w trzydziestej trzeciej kolejce P K O Bank Polski Ekstraklasy. Jest z nami Jakub Kiełb, zawodnik Zielonych. Przed meczem miła uroczystość, jubileusz niedawno obchodzony dwusetnego meczu w barwach Zielonych. Proszę o ocenę może tego wydarzenia i samego meczu, Kubo.
Jesteśmy rozczarowani, że nie zdobyliśmy chociażby punktu. Uważam, że mieliśmy dobry plan na ten mecz. Natomiast ogólnie Legia była od nas lepszym zespołem. Szkoda, że w taki sposób straciliśmy bramkę. Jedziemy po prostu w tym momencie, mamy finał w Białymstoku.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Mhm, proszę bardzo.
Wojciech Jaśkowiak, Polska piłka kropka p l. Jakub, mam do Ciebie pytanie w kontekście Twojej przyszłości. Według portalu Transfermarkt Twój kontrakt z Wartą wygasa po tym sezonie. Czy były już rozmowy, rozmowy w kontekście przedłużenia tego kontraktu?
Były wstępne rozmowy, natomiast na ten moment ten kontrakt mi się kończy i zobaczymy, co będzie dalej.
To jeszcze tak zanim następnego sezonu, to o ten sezon dopytam. Zastanawiam się, jak w szatni podchodzicie do tej sytuacji, bo nigdy, mimo tego, że w zasadzie nie licząc pierwszego sezonu w Ekstraklasie, zawsze walczyliście o utrzymanie, ale nigdy nie dochodziło do takiej sytuacji, że jeden mecz był kluczowy, bo to faktycznie urasta do rangi meczu najważniejszego w, w sezonie. Zawsze to utrzymanie wcześniej udawało się zagwarantować. To może wprowadzić taką nerwowość i jak też w szatni postrzegacie sytuację kadrową, no bo jak na złość się jakaś totalna plaga kontuzji w tym decydującym momencie przytrafiła, to jakoś tak podłamuje moralnie, czy, czy, czy jak to wygląda?
Jeśli chodzi o mnie personalnie, to nie mam problemu z tym, że to jest, można powiedzieć, finał. Zawsze mentalność w Warcie była taka, że te decydujące mecze, mimo różnych głosów, zawsze odbywały się na naszą korzyść. Poczynając od kiedy pamiętam w drugiej lidze były różne głosy, że nie chcemy, że nie możemy. Zawsze Warta udowadniała i robiła swoje. Wierzę w to głęboko, że będzie te, też tak tym razem. Jest, są, są plagi, yy, są kontuzje, ale po to jest taka, ta kadra szeroka, żeby pozostali zawodnicy też pokazali swoją jakość i, i walczyli dla tego klubu. Yy, Walczą nie tylko dla klubu, ale też o swoją przyszłość, więc yy, wymagam od siebie i od innych, yy, że po prostu staną na wysokości zadania.
Kibice się trochę niepokoją i zastanawiam się, jak to z szatni jest, jako też no, trochę najbardziej doświadczony zawodnik stażowo w tej drużynie. Czy to nie było trochę tak, że za szybko uwierzyliście, że to utrzymanie już jest? Bo po meczu z Widzewem wydawało się, że ta przewaga już jest bardzo bezpieczna, po czym te wyniki innych drużyn zaczęły się dla Warty na niekorzyść e, układać. Czy to jest błędny zarzut, czy faktycznie coś mogło być na rzeczy, że to jakby wiara w to pewne utrzymanie była trochę po prostu za szybka?
To nie jest tak, że wyniki się pod nas nie układały, tylko bo wystarczyło zdobyć jakieś punkty.
Mhm.
Widocznie coś zrobiliśmy źle, że tych punktów nie zdobyliśmy do tej pory i mamy mecz finałowy.
Dobrze, mhm, proszę.
Jeszcze w kontekście tego meczu, to był ostatni mecz Warty w Grodzisku Wielkopolskim. Jakie będziesz miał wspomnienia z tym stadionem, Kuba, i czy wy w drużynie cieszycie się, że wracacie jako Warta do Poznania?
Same miłe wspomnienia mam. Tak jak mówiłem, dużo sukcesów tutaj wspólnie z klubem odnosiłem. Awans był z drugiej do pierwszej jeszcze na drodze dębińskiej, natomiast na początku graliśmy już tu w pierwszej lidze, później wróciliśmy na drogę dębińską, znowu tutaj awans do Ekstraklasy. Także można powiedzieć, że, powiedzieć, że same pasma sukcesów tutaj były. I ja osobiście jestem bardzo przyzwyczajony do tego stadionu, więc będzie mi troszeczkę żal. Natomiast wiadomo, że jesteśmy klubem z Poznania i musimy wrócić do Poznania.
Marcin Pawlicki, Polska Agencja Prasowa. To jeszcze się zapytam o ten ostatni mecz, bo no, gracie z zespołem, który walczy o mistrza Polski. No, generalnie ma wszystko w swoich rękach. Szansa dla nich jest to niewyobrażalna i jak, jak niech pan nas spróbuje przekonać, jak to jest możliwe, że Jagiellonia wypuści taką szansę na tytuł mistrzowski właśnie w meczu grając z wami, bo no, chyba że po prostu ich ta presja może, nie wiem, yy, yy, przytłoczyć, bo tak mi trudno sobie wyobrazić, że jakiś ten mecz, ten scenariusz mógł się jakoś inaczej po, po, potoczyć.
Jeden i drugi zespół ma presję. Jeden walczy o mistrzostwo, my walczymy o utrzymanie. Takie mecze to po prostu, tak jak wspomniałem, są finałem i nie ma żadnych kalkulacji. Czasami nie gra się czysto piłkarsko takie mecze. Po prostu trzeba je, brzydko mówiąc, przepchnąć i uważam, że jesteśmy zdolni do tego, żeby to zrobić. I w tym upatruję naszą szansę, że oni też będą mieli niesamowitą presję i widać po nich, że mm, też gdzieś tam się troszeczkę zacięli. Także wszystko jest moim zdaniem otwarte.
A na kim będzie ta presja ciążyć większa, czy to jest teoretycznie porównywalne?
Tak samo mi się wydaje jest, tak samo.